Białe krwinki omyłkowo atakują komórki tarczycy. Nie do końca znane są przyczyny takiego stanu rzeczy, chociaż niektórzy twierdzą, że może mieć to ścisły związek z czynnikami genetycznymi. Zauważcie, ścisły związek. Niektórzy twierdzą, że może mieć, ale ścisły związek. To jest cytat z pana doktora. Takiego modelowego doktora, który właśnie tak powie. I nie tylko w przypadku choroby tarczycy powie o prawdopodobieństwie, że jest to choroba genetyczna. To jest taki wytrych, który my będziemy pewnie coraz częściej słyszeli. Kiedy nie mamy co powiedzieć, nie mamy jak temu pacjentowi wytłumaczyć, to powiemy, że to choroba genetyczna, co właściwie mu zamyka usta, no bo na genetyce nikt się nie zna. Więc no, jak genetyczna, no to nic pan z tym nie zrobisz. A to nieprawda, to jest oczywista nieprawda, to nie jest żadne czynniki genetyczne, bo jeżeli byłyby to czynniki genetyczne, to już tak całkiem logicznie, to jak to jest, że mamy coraz więcej tych problemów, chociażby chorób Hashimoto? Znaczy ta genetyka tak szybko, tak w krótkim czasie się zmieniła, ten nasz genotyp w ciągu 20 lat uległ takiej modyfikacji, że nasi dziadkowie, pradziadkowie nie chorowali, nie było czegoś takiego, a dziś choruje 20% populacji? No to bardzo dziwna ta genetyka.